Ej, to jest jakiś prank, czy to? Coś chcecie mi udowodnić?
A prób.
Yeah!
Thank you!
Siemanko widzowie, witamy się z wami w kolejnym odcinku Bungee, a dziś coś dla was, dawno dla was nic nie było. Dzisiejszy odcinek jest realizowany we współpracy i postanowiliśmy wspólnie z chłopakami, że postaramy się to jak najlepiej wykorzystać i jak najlepiej spożytkować. Jesteśmy w jednej z zaprzyjaźnionych galerii w Poznaniu i będziemy się poruszać po sklepach, a co będzie się dokładnie działo, to wam powie Patryk.
Mamy przygotowane koło fortuny i przy współpracy z Revolut będziemy rozdawali wam po prostu prezenty w różnych sklepach w galerii.
Całość będzie polegała na tym, że będziemy się poruszać po dowolnie przez siebie wybranych sklepach i wspólnie z Patrykiem będziemy sprawdzać, która osoba zasługuje na to, aby właśnie ona dostała kartę, na której będzie przypisany limit. Limit, który jest dostępny, jest to od pięćdziesięciu do nawet trzech tysięcy złotych. Także szczęśliwie czy szczęśliwicka.
Ale jest mały haczyk. Jeżeli ktoś wylosuje daną kwotę, której nie będzie wiedział, bo tylko my będziemy znać tą kwotę i ją przekroczy, czyli będzie chytry, to jest szansa, że po prostu straci możliwość kupna tego, ponieważ na karcie będzie limit.
Tak.
Jeżeli przekroczysz daną kwotę, no to niestety nie dostajesz prezentu.
Transakcja może po prostu zostać odrzucona, tak? Ale oczywiście osoba będzie o tym poinformowana, że takie limity są, a co ona już zrobi i jak ona zadecyduje, to jest tylko i wyłącznie jej decyzja.
Tak jest. A więc tutaj mamy kartę Revolut, którą dostaliśmy. Otwieramy, musimy ją wyciągnąć.
A Revolut to nic innego jak bank internetowy, gdzie jeżeli zarejestrujecie się, to tak naprawdę w pięć minut możecie otworzyć konto dla siebie.
Revolut oprócz podstawowych funkcji takich jak płatność kartą, wypłata gotówki na całym świecie, czy płatność Apple Pay, czy Google Pay posiada również.
Wymiana waluty na całym świecie, niezależnie od tego, gdzie się znajdujecie, czy jesteście w podróży, nie musicie szukać kantoru w formie takiej fizycznej gdzieś powiedzmy w jakimś mieście, tylko logujecie się do swojej aplikacji, wymieniacie swoje pieniądze na walutę, którą potrzebujecie i korzystacie bez problemu.
Oprócz tego Revolut pozwala na natychmiastowe i bezpłatne przelewy na inne konta Revolut.
Na przykład w Stanach Zjednoczonych, Japonii, Wielkiej Brytanii czy Singapurze.
A na ten moment z Revolut korzysta już ponad dwadzieścia osiem milionów ludzi na całym świecie.
Widzowie, także przechodząc do sedna, my już ruszamy, karta będzie w użytku za chwilę. Wam przypominamy o tym, że znajdziecie link w opisie, z którego możecie się zarejestrować i otrzymać nawet do pięćdziesięciu złotych cashbacku na start. I idziemy robić wam przyjemność.
Lecimy. No nic widzowie, jesteśmy w galerii i szukamy teraz ludzi, którym możemy, szczęśliwców, na których trafimy, tak?
Szczęśliwców.
To co, jaki sklepik pierwszy?
Tak. Ja bym elektronikę zostawił na później.
Na koniec, no.
Na koniec. Chodźmy może z butami, tam gdzie ja zawsze buty kupuję.
Wiem gdzie. Wam widzowie w tym czasie przypominam o tym, aby zostawić oczywiście łapkę w górę, subskrypcję. Mamy już czterysta tysięcy subskrypcji na pół miliona. Wielkimi, ale to wielkimi krokami.
Nie gadaj im tak, nie gadaj im tak.
Ja mam o tego ręce wszystkiego.
My już mówiliśmy widzowie wiele razy, po prostu jest bardzo du-
Będzie special, to będzie.
Będzie.
dużo, dużo osób trzeba zaangażować w to i nie da się tego zrobić z dnia na dzień, ani nawet z miesiąca na miesiąc. Potrzeba kilku miesięcy.
Jesteśmy pod sklepem, losujemy limit, mamy koło fortuny, Kubuś. To co? No to losujemy, Kubuś.
trzy tysiące złotych. No dobra.
Ja myślę, że ludzie i tak nie będą myśleć, że tyle jest.
Nie zaryzykują na buty, mi się wydaje.
Cicho, cicho, cicho. Co, zdjęcie? To pod jednym warunkiem.
Jak weźmiesz udział w odcinku.
Co mam robić?
My ogólnie to nic nie musisz robić, możesz zarobić.
No. No, a jaki jest tego warunek?
Mamy taką akcję z firmą Revolut i będziesz miał na tej karcie limit.
I nie możesz go przekroczyć.
I musisz wejść do tego sklepu.
Musisz tak trafić, kupić co chcesz, tak.
Do tego?
Ale jak przekroczysz limit, który my mamy na karcie, to odrzuca transakcję i nie płacimy za to.
No to odrzuca transakcję, nie?
No dobra, nie ma sprawy, nie ma
Dobra?
Przybijamy?
sprawy.
No to przebijamy.
Przybijamy.
Dobra widzowie, ustawiamy limicik, czarna metal, ustawienia, limit wydatków.
To i podsypuję. No ale dobrze. No widzisz?
Spodziewałem, ale wiem, że, wiem, że...
Ale ogólnie to staramy się.
No dobra.
No to zapraszam do sklepu. Coś myślałeś ostatnio na coś, co mógłbyś sobie kupić, coś, potrzebo- coś potrzebowałeś?
Nie, nie. Szczerze nie, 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 nie. E, może jakaś bluza fajna albo koszuleczka.
Patrzymy, nie klepło. O tak, dwadzieścia koła. No niestety byśmy musieli zabrać mu paragony i oddać to, co on powiedział.
Powiem ci tak, limit jest, a ty decydujesz.
Przyjdziemy.
O, kolega podoba mi się, przejdziemy, nie rzucił się od razu łapczywie.
Kurczę, nie wiem, czy nie będzie za dużo.
A ile tam jest cena?
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt. No nie wiem, stary.
Stary, no ja nie wiem, no co on ci powiedział, nie będę ci decyzji podejmował, tak?
Dobra, jak to mówią, kto nie ryzykuje, w Rawiczu nie siedzi.
<laughs> Ale szanuję za Jordana ogólnie.
Kurde, bierzemy. No Jordan, no daję stary, nie?
Coś jeszcze, czy to wszystko?
Nie, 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 nie szalejemy, nie szalejemy, na pewno.
Na pewno? Nie chcesz testować szczęścia?
Nie, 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 nie.
Szkoda, że mu odrzuci. <laughs> Proszę, ja przekazuję ci kartę i ty zobaczysz, tak, to jest challenge. Kolega nie wie, ile ma pieniędzy, więc może być transakcja odrzucona, więc może pani na razie skasować i przygotować produkt, bo nie wiemy finalnie, czy będziemy brali. No tak szczerze, co myślisz?
No kurczę, nie wiem, nie wiem. Zobaczymy za chwilę.
Dobra, to ty kliknij Enter, bo to pin wpisany.
No, dobra.
Approve.
Ooo.
Jej!
Powiedz, ile myślisz, że miałeś limitu? No bo transakcja przeszła, sto pięćdziesiąt złotych było.
No dobra, tak nie wiem, z trzy stówki.
Gratuluję! Trzy koła.
Trzy koła miałeś.
Nie!
Mam nadzieję, że koszuleczka
Nie!
Trzy koła.
jest mocna.
Nie! Dzięki! Nie, to mogłem pół sklepu wykupić.
<laughs> Ale teraz taki zawiedziony.
Zawsze coś, zawsze coś.
Lepsza paczka pięćdziesiąt niż nic, nie?
Ale, no
Tak, zawsze coś.
Ale nie jest chytry.
oczywiście, że tak. Ale jest koszuleczka, my przekazujemy.
O, dzięki
Proszę
Dziękujemy.
wielkie.
bardzo. Wszystkiego dobrego.
Dzięki. Ale jeszcze fota musi
Piona, stary.
Zdi- A fotę chcesz?
wlecieć, co panowie?
Poda tak.
A my szukamy kolejnych i idziemy zmienić sklep.
Więc tak, Kuba ma największe ciągutki do h***u, więc y, liczymy na jego szczęście, jesteśmy pod Lego.
I ma największe szczęście, nie tylko ciągutki, ale jakby to te ciągutki przekładają się na szczęście, a chcemy, żeby wylosował jak największy limit, żeby jakieś dziecko uszczęś- uszczęśliwić.
Dziecko nie miało, tak, nie miało serduszka zranionego. Jedziemy, dawaj.
dwieście pięćdziesiąt. A jakbyśmy tu oszukali i po prostu <laughs> dali trzy koła znowu na tym limicie? Bo wiesz, weźmie jakiś zestaw za trzy stówy, odrzuci mu to, on będzie już stał, to trzymał i będzie...
Stary. Yo.
Zróbmy trzy koła.
Dobra, to oszukujemy, bo tu chodzi o, o dziecko, więc kręcimy.
Żeby uszczęśliwić.
Chodź, idziemy.
Bo pytałeś nas o, o zdjęcie.
Tak.
A chcesz wziąć udział w odcinku?
Chętnie.
Lubisz Lego? No lubisz, bo jesteśmy w sklepie Lego w sumie. Powiedz mi, prowadzimy taką akcję, dostaniesz od nas kartę bankomatową.
Mhm.
Na niej będzie limit.
Na niej będzie limit.
I nie możesz go przekroczyć. Jak przekroczysz, no to niestety nie ma, nie ma prezentu.
I ty możesz sobie, nie musi być to na przykład jeden zestaw, możesz sobie wziąć, nie wiem, jakieś dwa, trzy. Decyzja jakby należy do ciebie.
Jak czujesz?
Mam jeszcze chwilę czasu?
Masz, masz, my, my, tak, my tak chcemy popatrzeć, wiesz, co będziesz celował.
Dobra.
A jak tak myślisz, ile możesz mieć tak limitu? Tak jakbyś strzelał.
No, do dwustu, dwustu pięćdziesięciu złotych jakoś tak. Może
Okej.
A nic nie możemy podpowiedzieć, no
trochę mniej.
Nic nie możemy podpowiedzieć, ale no...
ale taka szansa się nie zdarza codziennie, więc ja bym też ryzykował.
Ale ja bym ryzykował.
Ja też bym ryzykował.
Ja bym ryzykował.
To chyba to bym wziął.
sto pięćdziesiąt złotych.
Nie, dwieście dziewięć.
dwieście dziewięć.
No ja bym...
Ja bym wziął większy.
Patrz, to jest rzecz, którą byś był w stanie pewnie, wiesz, sam kupić albo poprosić rodziców, albo zarobić u rodziców.
Sam kupić.
Więc jak masz taką szansę, że jest jakiś limit, to ja szczerze osobiście wolałbym nawet przeliczyć się z limitem, ale zaryzykować i wziąć jeszcze coś, nie? Ale nie podpowiadam, możesz wziąć tylko to.
No może zaryzykuję i to wezmę.
Oho, większy zestawik.
Chyba ostatecznie. Większego nie wezmę.
Ostatecznie?
Tak, ostatecznie.
A jaka tu cena?
Cena? trzysta złotych.
trzysta złotych?
Mhm.
Na pewno.
Na pewno.
Jesteś pewien?
Jestem pewien.
No to do kasy, to jest proszę, trzymaj. dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Daj młodemu wcisnąć zielony. Nie płacz, nic się nie stało.
Działa.
Dzięki wielkie.
Jest, a ile myślisz, że miałeś limit tak na serio?
Nie wiem, jakoś chyba do trzystu pięćdziesięciu złotych, tak mi się wydaje.
Jak masz, ktoś ci mówi, że masz zaryzykować, to ryzykuj, miałeś trzy tysiące.
To ryzykuj.
O kurde.
<laughs>
Dobra, dzięki wielkie.
Ale i tak przeszło.
Dzięki.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Miłego dnia życzę.
Dzięki i powodzenia.
Dziękujemy.
Ja już tak chciałem, żeby on wziął to, a już mówię...
Ja chciałem tego robota, żeby on, ja nie wiem jak się nazywa, bo ja Star Warsów nie oglądałem.
Tak.
Ja już chciałem mu powiedzieć, dobra, wiesz to. No ale...
No ale nie możemy, zasady to
No nie możemy.
Ale widzisz, ale fajnie wychowany, grzeczny, wiedział o tym, wiesz, rozkminił se.
zasady.
No nic, no to idziemy teraz znowu do sklepu odzieżowego, tym razem idziemy do Nike.
On chce zdjęcie z wami.
O i a,
Zdjęcie?
I właśnie mówi, że się wstydzi, podejdź.
a chce, a chce wziąć udział w odcinku?
Tak.
Coś pani poszukuje dla młodego?
No, dres.
To teraz robimy taki numer.
No to niech pani słucha teraz.
Mam współpracę z taką aplikacją Revolut, internetowym bankiem i my kręcimy sobie.
No.
Jeżeli pani nie przekroczy limitu, to my, to transakcja przychodzi.
To transakcja przechodzi.
A jak nie, to płacę sama.
Nie, a jak, a jak...
To nie, to nie, nie no to nie, nie.
<laughs> Znaczy bardzo dobrze pani to tak odrzuca i wtedy ewentualnie samemu.
Bawimy się tak?
No dobrze.
Nic nie macie do
To my, to
To my idziemy
stracenia, tylko możecie zyskać.
my idziemy zakręcić limit.
wylosować limit, nie?
I za sekundę do pani wracamy, a pani może już ciuchy ewentualnie.
Dobra. Dobra. Okej.
Proszę, daj czekam. Ile? Dwa, przecież to jest chłopiec, zbankrutujemy jest.
Wiecie, w, naj, w Najce rzeczy kosztują.
No cicho, jest git. Te spodenki, tak?
Tylko spodenki?
A ile one kosztują?
Tak.
Nie, ja tą bluzę chcę jeszcze.
O, podoba mi się.
O, to, to jest stanowcza kobieta, wie czego chce od życia, tak?
Tak jest, te dwie rzeczy.
Dobra.
Okej. A tak szczerze myślisz, że przejdzie, czy...
Wątpię.
I brawo, stary. Mega. Cię, mama?
Nie, babcia.
Babcia.
Babcia, jak cię babcia na minę wpieprzyła.
No. Ale kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana.
Dokładnie.
Ile?
osiemset dwadzieścia dziewięć. Młody, kliknij zielony, bo to ty będziesz wiedzieć, czy ci pójdzie, czy ci nie.
O Jezus!
Poszło.
Źle wróży.
Thank you! Super!
Patrz, jak ręce zatarła!
Widziałeś?
Powinieneś babcię ucałować, bo babcia zaryzykowała.
Możesz, możesz coś jeszcze sobie wybrać ode mnie teraz. Ile tu było limitu?
No, kwot.
Tysiąc.
Trzy tysiące.
Eryk, wiesz co mówiła. Ale tak na poważnie to wszystko?
Nie, no tyle, to, to jest z naszej strony wszystko.
To bardzo dziękujemy.
Ale gratuluję pani ryzyka, bo bluza widziałem pięćset trzydzieści.
Tak, super.
Wszystkiego dobrego, miłego dnia życzymy.
Hej, dziękujemy wzajemnie.
To jest to, to jest Bungee, widzowie. Ej, ale cieszę się, że on miał trzy koła, nie?
Tak.
Bym miał dwieście pięćdziesiąt i chłopie by mu odrzuciło, ja bym się popłakał, nie? Nie, zajebiście. Lecimy szukać kolejnej osoby i teraz zmieniamy troszeczkę taktykę, czyli wychodzimy.
Chyba znajdziemy kogoś i po prostu zapytamy się, czy, czy weźmie udział.
Tak, i wtedy który sklep? On wybiera, nie my. Czyli mała przechadzka po galerii.
Żebyśmy nie robili spaceru, bo na koniec galerii tam będzie pięć dych.
Co?
<laughs> Oj!
Co się dzieje?
Przerwa na obiad chyba. <laughs> Nie no, tu ewidentnie tutaj wynika z tego, że jest przerwa.
Ale jest przerwa, no.
Idziemy zeżreć. To co, owsianka? Od jutra wracam na catering i robię formę życia teraz.
Ja nie mam.
Masz Revolut?
Pojedlim, popilim.
Daj.
Wierzysz w moją metamorfozę?
A zostaw. Daj Revolut.
Wierzysz w moją metamorfozę?
Daj Revolut. Nie, nie wierzę akurat. Widzowie, Revolut sprawdza się wszędzie. Ej! Serio się zaświeciło na zielono. Chodźcie na chwilę, bo widzę, że się uśmiechacie. Przyszliście na zakupy? No tak. Cześć, Dawid. Uh, you don't speak uh, Polish? Uh, uh, we got the channel on YouTube. You decide the shop. We are just need uh, one minute to take a fortune wheel and see what, what uh, amount of money you got.
Limit you got.
Okay, sure. So I will check inside maybe.
Okej.
Okej. Okej. Trzy koła. Jak chuj. trzysta złotych, okej, do Sizera jest okej.
Okay.
Jest git.
trzysta złotych limit. Patryk ustawia, a my idziemy zobaczyć, co oni wybiorą.
Ustawienia, limit.
trzysta. No i jest ustawione.
Będzie działać?
Będzie.
N B A fan?
Yeah, I like N B A.
Yeah.
I like your video too. Oh, I don't know.
Only LeBron James.
Oh yeah, you like Lakers?
Uh, no, not the Lakers, uh, just LeBron.
Just LeBron James. Oh, what's your team you like?
Where LeBron is, I am there.
Lakers now. They.
Yeah, yes. Ile? sto pięćdziesiąt.
Hmm. You know what? I need scarpet. Two scarpet.
Skarpetki?
Yeah.
Gdzie go znalazłaś?
W Polsce.
O, w Polsce. A skąd jest?
No niezłe.
Z Francji?
Tak.
Skarpety. Zamiast koszulki.
Dobra.
Może wziąć kilka rzeczy jak coś.
I need to not be shy and stressed, yes? Okay, so let me, let, give me one.
If you be too, if you be too greedy, you can break the limit, you know.
I break the limit of uh, calories every day.
One shot for sport.
Spodenki. You watching our videos? Yeah.
Yeah, because my girlfriend actually is really fan of you.
A, okej, bo, bo, bo powiedział wcześniej.
Okay.
It's making me progress in Polish. Now I'm saying the word, you know?
Kurwa, ja pierdolę, co ty robisz?
Yeah. I meet her family, I say, oh,
O kurwa, siema! Ogląda nasze filmiki normalnie, bo mówi, że mu pomagają w, w, w polskim, nie?
Ogarnąć Polskę.
Ogarniać polski. I mówi, że poszedł do jej rodziny i mówi, o kurwa, siema!
Dole tylko spodenki.
It's good. No tak, tylko short, kurde.
Tylko short. And socks?
And socks, dobra, let's go.
Okej.
Ładnie go na minę teraz.
Alright.
Okay, that is all?
Yeah, I don't want to be excessive.
Okay.
What limit?
No, what do you think? What amount of money you got?
Mm-hmm. In limit two hundred, I would say.
two hundred, okay.
Maybe more.
dwieście trzydzieści jeden. two hundred thirty-one.
Tak?
You can click the...
This button? trzy, dwa, jeden, ban.
Yeah. trzy, dwa, jeden Bungee. It's good.
It's good.
Your limit was three hundred.
Oh, pretty close.
Perfect.
No, dzięki. O, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Wszystkiego dobrego. Dziękujemy.
Dzięki wielkie.
Do zobaczenia.
Dzięki. E, widzowie, spróbujemy przekonać kogoś, kto nas w ogóle nie ogląda, bo naprawdę ciężcy są ludzie. Przed chwilą dwie panie odmówiły, chyba bały się, że karta jest kradziona w ogóle.
Powiedział, że nie są żadnej karty. Tak my?
No ale nam chyba źle z oczu nie patrzy, prawda?
Nie no, jakby tak Patryk, już to kiedyś mówiłem w którymś odcinku, że jakby tak Patryk do mnie podszedł, to pewnie, żebym się zgodził. Ale widzicie, widzowie Bungee International. Ogląda nas nawet widzowie z Francji.
To co?
Chcesz wziąć udział w odcinku?
Co trzeba będzie zrobić?
Prowadzimy dzisiaj taką akcję, że mamy kartę od Revoluta, na której jest limit.
I my go losujemy, tego nie znasz limitu, idziesz do sklepu,
Koło fortuny decyduje.
Do wolnego i jeżeli się zmieścisz w limicie, to...
kupujesz co chcesz. To są rzeczy twoje, jak nie, to przegrywasz.
Zajebiście.
Dobra, jaki sklep?
Wiecie co? Szukam słuchawek dla mojej bezprzewodowych na prezent na urodziny. Może euro, bo tu nie ma nic takiego.
No powiem ci tak, że limity są różne, nie? Możemy pójść do euro, stracimy czas i na przykład nie wiesz, o co chodzi.
I się przekonać, i że nic nie będzie. Coś bliżej, zróbmy coś bliżej.
Ludzie różnie biorą, nie?
Coś bliżej? Chodźcie do Metina.
No i git. Co?
No dobra, to my musimy wylosować limit.
Daj nam chwilę, tylko nie podglądaj, o patrzy, patrzy.
Czekaj, bo patrzy. Ej, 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 ej.
Dobra, no to losujemy, panowie, chodźcie. Ile?
pięćdziesiąt złotych.
No to co, lecimy.
Na spokojnie, ty ustawisz przy kasie to, żeby to działało.
Tak, tak, tak.
No możemy wejść.
Wylosowali?
Tak.
Wylosowane, no.
To już jest cel obrany, widzę.
Ten dzisiaj sprawdzałem, ten mi się podobał.
Ile kosztuje?
sto trzydzieści.
O sto trzydzieści dziewięć to jest setka.
No dobra.
Ten był spoko, ten był lepszy. Ten jest niewiele droższy, sto siedemdziesiąt i D.
To wszystko?
Jakiś Paco Rabanne?
Ma.
<laughs> To idziemy do kasy.
<laughs> Dobra, idziemy, zobaczymy.
Zapach?
A przed tym, jak myślisz, ile możesz mieć limitu?
Myślę, że około trzysta pięćdziesiąt złotych.
sto czterdzieści cztery pięćdziesiąt osiem.
Kartą?
Dobrze, że ten rabat jest.
Bardzo.
Pan nie wciśnie.
Transakcja odrzucona.
Aaaa, trudno.
No niestety.
Dzięki, chłopaki.
A jak myślisz, ile był limit w takim razie?
Stuwa.
A wiesz, jakie były limity? Od pięćdziesięciu do trzech koła.
Ludzie mieli dzisiaj dwa razy trzy koła, ale na przykład brali koszulkę za stówę, nie?
Ludzie cię mieli trzy koła dwa razy. No nic, stary. Tak niestety...
Takie są zasady, no.
Dzięki.
Takie są zasady.
Niestety tak trafiło, że jesteś pierwszy, ale miło było. Może kiedyś się jeszcze uda. Wszystkiego dobrego.
Wzajemnie, trzymajcie się, hej.
Nigdzie nie idę już. Nie. Kończę mi oni. czternaste kółko. Dzienny limit kalorii. No znowu muszę przyjąć burgera, tak? Przecież to jest sześćdziesiąte kółko, człowieku. Ja dzisiaj mam siedem kilometrów biegu i dwadzieścia basenów po pięćdziesiąt metrów.
Maraton.
I karate.
Karate.
<laughs> Ej, to jest jakiś prank, czy to? Coś chcecie mi udowodnić? Ja nie chcę już chodzić.
Ale ja chcę znaleźć ludzi.
Ja bez soku nie zaczynam odcinka teraz.
Serio, to nic nie kosztuje, tylko pani może zyskać.
No to możemy iść do Zara Home, na przykład tam jeden zapach mi się
Dobra. No.
O, no to zapraszamy.
widzi do mieszkania.
No, tutaj czuję, że ogólnie Pani się nie będzie łasić. Tak wydaje mi się do stówki.
O, to też mi się wydaje, że Zara Home też nie jest jakoś, nie będzie
Tutaj o.
Nie.
droga, nie?
Ale jakby jakąś tam pościel sobie wzięła czy coś, to wiesz.
Zobaczymy.
Ktoś chce kliknąć?
Trzy koła pewnie. osiemdziesiąt razy dzisiaj. dwieście pięćdziesiąt.
dwieście pięćdziesiąt.
O, przyjemnie.
Myślę, że to jest dobry limit.
No, przyjemnie.
No to chodźmy, bierzemy co pani chce.
A ile pani myśli, że jest limit?
To.
To pani chce to.
No dobrze.
Tylko to?
Ile to może kosztować?
Tak. No to kosztuje akurat, no niecałą stówę.
osiemdziesiąt dziewięć.
No ale... Nie, no ja nie jestem taka zachłanna. Jak to przejdzie, to <laughs> będzie super.
<laughs> Będzie fajnie.
Super.
A jakiś drugi zapach się pani <laughs> podobał? Znaczy, wie pani, ja mogę panią równie dobrze pchać na minę. Jakby tak sam podszedł do pani, to się by pani wystraszyła pewnie.
Nie, chyba aż tak nie.
Że pani torebkę złapie czy co?
Doliczamy torbę? Możemy doliczyć torbę.
Możemy doliczyć.
pięćdziesiąt złotych i
A ile pani myśli teraz, że ma pani limit?
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt. Pani zobaczy, czy będzie zielone. Może pani zielony kliknąć i zobaczyć, czy przejdzie, czy nie.
Proszę.
Ja pani dwieście pięćdziesiąt limit.
Dziękuję.
dwieście pięćdziesiąt.
dwieście pięćdziesiąt, no to super.
A tego mówiłem, czy może jakiś kolejny zapach się nie ten...
Dziękuję. Ale tak dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, miło mi było.
Ogólnie pula była od pięćdziesięciu do trzech tysięcy złotych.
sześć tysięcy złotych.
No, dziękuję ślicznie, dziękuję
Dziękuję pani bardzo.
Dziękujemy.
bardzo.
Wspaniałych zapachów.
Dziękuję. Do widzenia.
Proszę sprawdzić kanał. Do widzenia. Yes! Udało się. Ej, Bungee jest zbyt familii, nie? Wszyscy, wszyscy trafiają. Chłopy, to powinien być, nie, nie wiem, pięć osób.
Nie! Nie mógł.
Ale nie, mi się serce by złamało.
Dobra, postanowiliśmy, że ostatnim sklepem będzie sklep elektroniczny. Postaramy się znaleźć kogoś, no bo tutaj może być grubo, jak będzie limit. Co? Szukamy jakiejś dobrej duszyczki.
Może już zalosujmy limit. Zalosujmy już limit, żebyśmy wiedzieli, z czym wchodzimy.
Ki, ki, ki.
Pięć dych.
Dobra, to koło, przepraszam was, ale... Ej, dobra, bo ogólnie...
Ile? Trzy koła.
Wiecie widzowie, o co chodzi? To koło, to koło nie ma procentów jakby, to nie jest...
Ogólnie jest... No nie ma, ale dobra, no masz procenty, bo jest tylko raz trzy koła.
No to co?
No dobra.
To na co pani się czaiła?
Głośnik i monitor pani mówi.
Tam głośnik, Marshall.
Głośnik i monitor chyba pani powiedziała.
No, ale chyba na sam głośnik.
No my nic nie możemy sugerować, ale tak jak mówię, jak to się nie zdarza codziennie coś takiego, to warto ryzykować, nie?
Marshall. A, to to fajne.
Ale ja pazerna nie będę i wziąłem głośnik.
No dobra.
Ile on kosztuje? tysiąc sto.
tysiąc sto złotych.
No to próbujemy, trzeba wołać kogoś, żeby ten i...
I to jest jedyny przedmiot, który pani chce?
Próbujemy. Tak.
Okej, no to już idziemy w takim razie któregoś z pracowników tu zaczepić. Jakaś pani niepewna jest.
Tak, jest.
Czego się pani obawia?
<laughs> To pierwsza taka sytuacja mnie spotkała.
No, my staramy się tak właśnie przyjemność robić. Chociaż no nie wiadomo w sumie, czy się pani uda, bo
Nie wiadomo, może się odrzucić i rozczarujemy panią.
No nie wiadomo.
zdarzyły się transakcje dzisiaj, które były odrzucone.
Które było odrzucone, nie?
I pani daj może zielony.
W tym momencie to raczej bym polecił. Ale trzeciej generacji to
Co, naprawdę?
No przeszło.
Przeszło.
Tak.
Przeszło.
Nie trzeba potwierdzenia.
To jak pani teraz już wygrała tysiąc sto złotych, to jak pani myśli, ile pani mogła mieć limit?
tysiąc pięćset.
Sześć tysiące.
Trzy tysiące.
Ile?
Trzy tysiące, no to ja o tym monitorze zagadali.
To nic, ja nie jestem pazerna, tak jak mówiłam, także...
Paragon.
Sprzętu ci pani zabrać jeszcze.
<laughs> Dzięki chłopaki, umililiście mi dzień.
Dlatego mówiłem pani, tak próbowałem pani ci podsunąć, że Bungee.
A jak się nazywacie?
To jest oficjalne przekazanie.
To już jest kupione, to nie ma co przekazywać.
To już jest... To już...
Tylko, żebym ten seryjkę wbił?
Patryk, nie kradnij.
No dobra, zostaw ten gość, to już nie jest twój.
Czekaj, no bo to już nie damy tego pani.
Ale to pan pracuje tu, a nie ty, co ty?
Ale my nie damy tej pani, tu stoi.
To jest tylko pod film. Czy nie przecież?
Proszę.
Super, dziękuję.
Proszę.
Dziękujemy. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.
Miłego odsłuchu.
No nic, widzowie, ten piękny dzień dobiegł końca.
Piękne rzeczywiście, bo tylko tak naprawdę jedna osoba okazała się Być przegraną pan, który miał limit pięćdziesiąt złotych. Ale co, zadowoleni, mam nadzieję, że wy jesteście szczęśliwi i często nas wypatrujcie, bo możecie troszeczkę zyskać. Przypominamy oczywiście na samym końcu o zostawieniu łapki w górę, komentarzu i subskrypcji.
Dziękujemy jeszcze raz firmie Revolut za piękną, mam nadzieję, owocną współpracę. Link w opisie.
Klikajcie, pięćdziesiąt złotych cashbacku czeka na was.
trzy, dwa, jeden.
Jeden Bungee.